Cześć! Z tej strony Wasz rowerowy Mikołaj. Tradycyjnie jak co roku dzisiaj zapraszam Was na film, w którym pokażę Wam dziesięć inspiracji na świąteczny prezent dla rowerzysty. Lecimy! Jak widzicie, worek prezentów jest pełny. Ja zaczynam szukać i na początek lampa tylna Giant Recon Plus T L trzysta. Mocna, kompaktowa lampa na tył, która ma pięć trybów świecenia, tryby mocne strobo, które dają taki super mocny rzut światła, do tego tryby stałe, aż trzysta lumenów, dzięki czemu ta lampa jest widziana aż z półtora kilometra w najmocniejszym trybie przez kierowców, którzy jadą za nami, także jest to podarowanie najbliższej osobie bezpieczeństwa. Ładowana przez U S B C, także szybkie ładowanie, łączy się z urządzeniami po A N T plus i Bluetoothie, także jakbyście chcieli, można na przykład sterować nią z poziomu komputerka rowerowego, to jest bardzo wygodna funkcja. No i poza tym, że mamy tutaj dużą moc, jest też inteligentna funkcja jazdy w grupie, która opiera się na tym, że ta lampa wykrywa inne podobne, kiedy jedziemy razem w peletonie i dzięki temu automatycznie dostosowuje swoją jasność tak, żeby nie razić osób, które jadą za nami. No i to jest klasyka, to jest bardzo fajny, uniwersalny prezent, który przyda się każdemu rowerzyście, no bo każdy, kto jeździ na rowerze, potrzebuje mieć światło tylne, bo jest to gwarancja, że będzie widziany dla innych uczestników ruchu drogowego. Jest to po prostu gwarancja bezpieczeństwa. Absolutny must have, pasujący do każdego roweru, także taki pewniak prezentowy, fajna sprawa. Co dalej? Pedały szosowe Look Keo dwa Max Vision, kultowy model pedałów, tym razem w wersji z takim tutaj dokładką, że tak powiem, doczepianym oświetleniem tylnym. To jest absolutna nowość w ogóle Looka. Bardzo fajny, moim zdaniem, pomysł na zamontowanie oświetlenia. Pewnie każdy kojarzy takie pedały tradycyjne, które miały odblaski i takie pedały są doskonale widoczne przez kierowców jadących z tyłu. No i ponownie mamy tutaj inspirację na prezent, która jest po prostu podarowaniem najbliższej osobie czegoś fajnego rowerowego, plus właśnie bezpieczeństwa. To jest model, który jeszcze jest w takiej fajnej cenie. Mamy tutaj kompozytowy korpus, stalową ośkę, stalową płytkę tutaj dla dużej trwałości, także są to pedały odporne na zużycie, dające już fajny performance, fajne jeżdżenie, dużą powierzchnię też podparcia, aż pięćset milimetrów kwadratowych, także dobry transfer mocy. No a do tego, tak jak powiedziałem, zintegrowane oświetlenie, które, uwaga, jest demontowane, więc jeżeli ktoś nie chce go używać w jakichś sytuacjach, powiedzmy wyścigowych na przykład, no to można to zdjąć, a kiedy lampka jest założona, no to oczywiście mamy bezpieczeństwo, dwa tryby, ciągły, pulsacyjny, ładowanie U S B C, no i widoczność aż z jednego kilometra, także naprawdę fajna sprawa. Są to oczywiście pedały szosowe dla mniej wtajemniczonych, którzy oglądają ten filmik. To jest pomysł na prezent dla osób, które używają roweru szosowego, mają buty szosowe, bo te Looki to jest pedał na szosę.
Co dalej? Oj, to będzie duże. Na początek czapeczka, ale mam tu jeszcze coś więcej. Woreczek z prezentami. Słuchajcie, odzież Bike Worldu. Jak pewnie wiecie, mamy sklep kropka bike world kropka p l, gdzie posiadamy fajną ofertę ciuchów casualowych, takich powiedzmy jak ten long sleeve, w którym teraz stoję, oraz ciuchów kolarskich. No i na święta przygotowaliśmy promocję, właściwie na święta i nie tylko, bo przez cały grudzień z kodem X M A S trzydzieści wszystkie ciuchy Bike Worldu i akcesoria są z rabatem trzydzieści procent. Zwróćcie uwagę, jakie to są przepiękne rzeczy. To jest akurat przykładowa koszulka, tutaj skarpetki, tutaj czapka. Mamy jeszcze oczywiście masę innych rzeczy, choćby bluzy casualowe, ciuchy kolarskie. Jest tego cała masa i tak jak powiedziałem, z kodem X M A S trzydzieści, który wpisujecie w koszyku na sklep kropka bike world kropka p l, przez cały grudzień macie rabat trzydzieści procent. Także zapraszam, to są naprawdę fajne rzeczy, w których każdy pasjonat kolarstwa będzie się dobrze odnajdywał. Następna inspiracja to mała, ale bardzo przydatna rzecz. Multitool Pro Team Delta Wrench. Interesujący klucz, bo jest to takie połączenie. Z jednej strony taki serwisowy klucz typu Y bądź trójkąt, różnie na niego mówią, ale z drugiej strony zwróćcie uwagę, to nie są trzy klucze osobne, tylko jest tutaj multitool, który ma łącznie aż trzynaście funkcji. Te końcówki, bity są wymienne, no i dzięki temu otrzymujemy zestaw takich najpotrzebniejszych narzędzi. Wszystkie potrzebne imbusy, trzy torksy, jeden śrubokręt krzyżakowy i jeden, i dwa, przepraszam bardzo, śrubokręty płaskie, końcówki wykonane ze stali hartowanej, także też duża jakość. Mi się wydaje, że to jest bardzo fajny pomysł dla takich domowych mechaników, bo z jednej strony mamy klucz, który jest wygodny do takiej pracy przy rowerze serwisowej, ale z drugiej strony nic nie stoi na przeszkodzie, żeby go wziąć ze sobą, czy do jakiejś takiej malutkiej skrzyneczki narzędziowej, którą weźmiemy w samochodzie, czy na, gdzieś na jakieś wyjazdy w torbie, a dla osób, które mają jakieś większe torby typu nerka czy plecak rowerowy i jeżdżą z tym na rower, na wycieczki, to nawet jako alternatywa dla klasycznego multitoola jest to bardzo fajny pomysł, a dzięki temu, że mamy to w takiej formie właśnie klucza typu Y, no to te naprawianie roweru, kręcenie, dokręcanie śrub jest dużo bardziej precyzyjne, dużo łatwiejsze, to ma większą dźwignię, kiedy dokręcamy. Także fajny pomysł i dla domowego majsterkowicza, i właśnie na jakieś takie wycieczki, kiedy mamy gdzie ten klucz schować. Multitool w formie klucza Y od Pro. Następny pomysł na prezent to, oj, tego jest sporo, aż cztery różne warianty, a z tego co kojarzę, to chyba jest ich jeszcze więcej. Chwyty M T B Leatt Reaflex sześć zero. Bardzo interesujący produkt, pokażę Wam może więcej, jak te kolory wyglądają, bo są bardzo ciekawe, bardzo ładne. Natomiast jeżeli chodzi o funkcjonalność, no to na pewno są to świetne chwyty pod kątem jazdy M T B dla wszystkich riderów, którzy poszukują i komfortu, i precyzji trzymania kierownicy, i takiej pewności chwytu, która jest w M T B.
bardzo ważna. Jeżeli chodzi o takie podstawowe cechy, to te chwyty mają specjalną konstrukcję, która jakby daje dodatkową amortyzację i ta amortyzacja jest kluczowa, no bo dzięki temu mniej męczą nam się dłonie podczas jazdy, mniej męczą nam się całe ręce, a to jest mega ważne, bo kiedy jeździmy ostro po korzeniach, po kamieniach w trudnym terenie, no to każdy rider M T B doceni to, że właśnie ma chwyty, które dodatkowo amortyzują drgania. Są to oczywiście klasycznie dla tego typu chwytów chwyty skręcane, żeby były stabilnie zamontowane na kierownicy. Dodatkowo ta guma, mieszanka, tworzywo, z którego zostały wykonane, jest mocno antypoślizgowa, dobrze trzyma się dłoni, oczywiście specjalny kształt nacięcia, żeby ten grip był jak najlepszy, no i co bardzo ważne, wyprofilowana zmienna średnica, tak żeby jak najlepiej dopasować się do anatomii naszego ciała, do anatomii naszych dłoni. I co mi się bardzo podoba, te chwyty są wyprodukowane i dostępne w dwóch opcjach. Jest opcja thin i opcja regular, także dwie średnice pod większe dłonie. Powiedzmy, ja mam duże palce, ja potrzebuję grubszy chwyt, długie, długie palce, a osoby o mniejszych dłoniach mogą sobie wziąć tą wersję właśnie mniejszą. sto sześć gramów, bardzo fajny produkt dla każdego pasjonata agresywnej jazdy na M T B. Kolejna inspiracja to słuchawki Shokz OpenFit dwa, model, który jest wierny filozofii marki Shokz, czyli zapewniający duże bezpieczeństwo i świadomość otoczenia, dlatego że Shoxy, niezależnie od tego, czy weźmiecie słuchawki otwarte, czy słuchawki kostne, one zawsze pozostawiają nam uszy niezasłonięte, a wszystko po to, żeby jadąc na rowerze, czy robiąc cokolwiek innego, kiedy słuchacie muzyki lub prowadzicie rozmowę, dalej mieć kontakt z tym, co dzieje się wokół nas. No i oczywiście to na rowerze jest super istotne, no bo dzięki temu, kiedy jedziemy w ruchu ulicznym, jest to znacznie bezpieczniejsze. To jest model uniwersalny. OpenFit dwa to są słuchawki do biura, do domu, na ulicę, ale również do sportu, między innymi do jazdy na rowerze. Jak widzicie, dwie małe, niezależne słuchawki, lekkie i wygodne, dwa razy dziewięć przecinek cztery grama, łączą się po Bluetoothie, choćby ze smartfonem czy innym urządzeniem, z którego będziemy sobie um, odtwarzali muzykę bądź prowadzili rozmowy, bo taka opcja oczywiście tutaj też istnieje. Są sterowane przyciskami, także kiedy jedziemy na rowerze, nie musimy sięgać po telefon, możemy sobie ogarniać um, naszą muzykę czy nasze połączenia bezpośrednio z poziomu słuchawek. No i te modele OpenFit e, mają naprawdę też fajną jakość dźwięku. Tutaj jest taka technologia Dual Boost, gdzie są osobne przetworniki wysoko i niskotonowe. To w ogóle nie jest zbyt częste w słuchawkach, a dzięki temu naprawdę jakość dźwięku tutaj jest a, bardzo dobra. Mamy też skuteczny mikrofon, także jakość prowadzenia rozmów również jest niezła. Kiedy jedziemy na rowerze, da się jechać i mimo tego całego szumu prowadzić rozmowę przez telefon. Oczywiście kiedy nie jedziemy zbyt szybko, ale tutaj bez wątpienia w Shoksie z każdą kolejną generacją słuchawek, z każdym kolejnym rokiem jest znacznie lepiej i naprawdę niedawno miałem okazję testować OpenFity dwa bodajże plusy, no i ta jakość prowadzenia rozmów jest na naprawdę fajnym poziomie. Jeżeli chodzi o baterię, jedenaście godzin słuchania z baterii, które są w słuchawkach, a jeżeli jeszcze weźmiemy pod uwagę to, że etui ładujące też ma swoją baterię, no i oczywiście On ma też te słuchawki doładowuje, to łącznie na jednym ładowaniu razem z etui jest czterdzieści osiem godzin pracy. Zresztą słuchajcie, zapraszam Was na portal kropka bike world kropka p l czy na nasz kanał na YouTubie. Przewertujcie sobie nasze publikacje, mamy masę różnych testów, wielu modeli Shokza, także jeżeli macie ochotę poznać te produkty bliżej, to na pewno znajdziecie dużo cennych opinii od nas i tego, jak dane modele się spisują w różnych warunkach i w różnym typie zastosowania, a poza tym spójrzcie na stronę producenta, bo naprawdę w tym momencie mają fajne promocje na wiele modeli, także na dole w opisie filmu jest link, do którego Was zapraszam i tam znajdziecie całą ofertę Shokza, bo tak jak powiedziałem, w tym okresie jest masa ciekawych, fajnych promocji. Co my tu mamy dalej? O! To jest kask włoskiej marki Kask, model Sintesi, uniwersalny, e, sportowy kask, który pasuje zarówno na szosę, jak i na M T B X C, jak i na gravela. No i zwróćcie uwagę, e, tym swoim wyglądem i designem nawiązuje do tych wyższych modeli e, marki Kask, a przy tym, e, mimo że design jest bardzo topowy i bardzo ładny, no to jest to produkt e, o znacznie bardziej atrakcyjnej e, cenie. Fajna inspiracja na prezent, podarowanie komuś i fajnego stylu, ale przede wszystkim bezpieczeństwa. No i co ważne, jest to produkt wykonywany we Włoszech, oczywiście skorupa in mold, do tego pokrętło ErgoFit. Jak tak sobie go teraz dotykam, naprawdę i lekki, i fajnie wykonany, bez jakichś tutaj rzeczy, które by zwiastowały właśnie, że jest to model bardziej budżetowy. Co jest istotne, mamy tylko dwa rozmiary, więc mniej niż w modelach topowych, ale dzięki temu jest szerszy zakres tych rozmiarów, także jeżeli kupujecie komuś prezent i mniej więcej znacie jego obwód głowy, to powinniście trafić, szczególnie że sama skorupa też jest dosyć szeroka, więc naprawdę to ryzyko pomyłki jest niewielkie. W zależności od rozmiaru dwieście trzydzieści bądź dwieście sześćdziesiąt gramów masa, jedenaście otworów wentylacyjnych, solidne, duże pokrętło do regulacji obwodu, fajna, miękka wyściółka, miła tutaj w kontakcie ze skórą dłoni, także kiedy będzie na głowie, pewnie będzie bardzo przyjemnie. I tak jak powiedziałem, jeden sportowy, uniwersalny, dobrze wentylowany kask na gravela, na szosę, na M T B, do jazdy rekreacyjnej, do jazdy sportowej, do jazdy treningowej. Co kto lubi, naprawdę fajny model, w dobrej cenie, no i świetnie wyglądający. Sięgam głęboko i wyciągam kolejną inspirację na prezent dla rowerzysty. Zestaw preparatów Brunox, kultowa marka, jeżeli chodzi o em, jazdę na rowerze. Wszyscy Brunoxa znamy i używamy. Myślę, że wśród zaawansowanych przede wszystkim popularnością cieszy się Brunox Deo, preparat do konserwacji amortyzatorów, regulowanych sztyc. No to jest coś, co przydaje się tak naprawdę, kiedy czyścimy rower, kiedy konserwujemy zawieszenie. Dzięki temu powierzchnia robocza amortyzatorów, golenie pozostają w tak, z taką delikatną powłoką ochronną, która ogranicza później przybieranie brudu. No i przede wszystkim uszczelki są dzięki temu cały czas nasmarowane. Do tego smar do łańcucha uniwersalny na różne warunki. No i jeszcze taki typowy Brunox, klasyczny turbo spray penetrujący.
To jest coś, czego może rowerzyści używają relatywnie rzadko, ale to się przydaje szczególnie w takim okresie, kiedy jest właśnie na dworze błoto, śnieg, sól na drogach i te komponenty są później takie mocno pokryte różnego rodzaju wilgocią, pomieszaną z chemią i takie preparaty właśnie penetrujące, wypierające wodę też niejednokrotnie do konserwacji roweru się przydają. Także to jest taki podstawowy zestawik trzech preparatów od Brunoxa, który po prostu przyda się każdemu fanowi jazdy na rowerze. No i co ważne, niezależnie od tego, że to M T B, szosa czy gravel, to jest taki pewniak, bo to jest coś, co pasuje do każdego roweru i każdy rowerzysta tego potrzebuje. Kolejny pomysł na prezent to coś, co osobiście mi się całkiem podoba, bo to jest fajny pomysł na mega uniwersalną pompkę rowerową Moon Aiolos Digit, czyli pompka, która łączy w sobie tak naprawdę dwie funkcje. Jest to pompka do opon, do wentyli samochodowych i do wentyli Presta, a jednocześnie pompka do amortyzatorów, czyli coś, co przydaje się każdej osobie jeżdżącej na rowerze z przednią bądź tylną amortyzacją powietrzną. Do tego wyświetlacz cyfrowy, cyfrowy manometr, który nam pozwala napompować z super dużą dokładnością ciśnienie czy do opon, czy do amortyzatora. No i jeszcze bardzo ważna cecha, maksymalnie aż trzysta dwadzieścia P S I, aż dwadzieścia dwa bary, to jest maksymalne ciśnienie, które ta pompka jest w stanie podać. Naprawdę to bardzo wysoka wartość i dzięki temu nie musicie się martwić, każde opony, a przede wszystkim każde modele zawieszenia tym będziecie w stanie napompować. Z takich ważnych jeszcze spraw, oczywiście miękki, elastyczny wężyk, który ułatwia podpięcie się do zawieszenia oraz do takich wentyli w oponach, gdzie ten dostęp jest utrudniony. No i jeszcze jedna bardzo ważna sprawa, przycisk zwalniający, który pozwala spuścić sobie trochę powietrza, kiedy napompujemy już, a okazuje się, że ciśnienie jest nieco wyższe niż chcieliśmy, to dzięki temu w łatwy sposób możecie tym przyciskiem sobie zredukować ciśnienie. Bardzo fajna propozycja uniwersalnej pompki. Sam często jeżdżę na rowerze, na przykład w górach, szczególnie kiedy testuję rowery, no i ustawiam sobie zawieszenie po raz pierwszy i dzięki takiemu czemuś nie musiałbym brać pompki do opon osobno i do zawieszenia osobno, tylko właśnie jedną pompką można to obsłużyć. Moon Aiolos Digit, naprawdę fajna inspiracja, szczególnie myślę dla takich nieco bardziej zaawansowanych riderów, fajny pomysł na prezent. No i z przykrością stwierdzam, że to już chyba ostatnia inspiracja na świąteczny prezent dla rowerzysty. Tak, właśnie wyciągam kamerę rowerową Akiyo Aki siedemset dziesięć Pro. To jest model takiej podstawowej kamery, która jest atrakcyjna cenowo i tak naprawdę to jest przede wszystkim wideorejestrator jazdy, który przy okazji może też służyć jako kamera akcji. Rozdzielczość cztery K, szeroki kąt obiektywu aż sto czterdzieści dwa stopnie, także dzięki temu na pewno dobrze zarejestrujecie wszystko to, co chcielibyście mieć zarejestrowane, szczególnie kiedy jeździcie w ruchu ulicznym. No i takie tematy jak jakieś rozstrzyganie winy, kto komuś zajechał drogę, kto kogoś potrącił, kto wymusił, to właśnie dzięki takiemu szerokiemu polu widzenia i takiej kamerze będzie znacznie łatwiej rozstrzygnąć. W ogóle ta kamera ma wszystkie takie funkcje rejestratora, czyli możliwość zapętlonego nagrywania, wykrywanie kolizji, kiedy mamy gwarancję, że plik się zapisze z tym momentem, kiedy kolizja miała miejsce. Do tego różne mocowania, mocowania na przód, na tył roweru, także um, jakbyście chcieli sobie ją założyć, tak jest to możliwe. Tutaj tych opcji jest naprawdę dużo. Co jeszcze ważne, bateria, która zapewnia aż pięć i pół godziny pracy, kiedy wyłączone jest Wi-Fi, a po Wi-Fi możemy się oczywiście łączyć z urządzeniami. Nie ma tutaj wyświetlacza, natomiast możemy połączyć się z aplikacją i sterować sobie kamerą i patrzeć, jak jest ustawiona z poziomu aplikacji. Także taki fajny temat, myślę, dla osób, które sporo jeżdżą w ruchu otwartym, które być może dojeżdżają też do pracy na rowerze. Przede wszystkim właśnie kamera jako wideorejestrator, a do tego opcja robienia sobie filmów i zdjęć takich, które mają być pamiątką z jakichś wyjazdów. A Keo myślę, że też spoko pomysł na prezent dla rowerzysty. I to, słuchajcie, jest wszystko, co e, chciałem Wam pokazać. dziesięć fajnych inspiracji e, na prezent dla miłośnika dwóch kółek. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Jeżeli film Wam się podobał, koniecznie zostawcie łapkę w górze. Ja Was zachęcam również do subskrybowania naszego kanału, żeby być na bieżąco z tego typu treściami. Wesołych świąt, trzymajcie się, do zobaczenia.